Inseqr przedstawia cykl webinarów dotyczących cyberbezpieczeństwa. Prezentujemy rodzaje zagrożeń i próbujemy rozłożyć na czynniki pierwsze techniki stosowane przez hakerów. Pierwszym ważnym powodem do podjęcia tego tematu jest rosnąca liczba ataków na szpitale i placówki służby zdrowia w Polsce. Drugim powodem jest misja Inseqr do dzielenia się wiedzą zgodnie z naszym mottem Tworzymy kulturę bezpieczeństwa. Malware to skrót, który pochodzi od słowa malicious software. Oznacza on złośliwe oprogramowanie, które zostało stworzone z myślą o uszkodzeniu sprzętu lub kradzieży danych. Malware to ogólne określenie na różnego rodzaju złośliwe oprogramowanie, które może zainfekować Twój sprzęt, w tym komputer, laptop, tablet czy telefon. Termin ten jest jednak bardzo szeroki i obejmuje zarówno fragmenty kodu, jak i programy szkodzące systemowi. Należy pamiętać, że malware nie jest tylko typem oprogramowania, ale grupą różnych programów o zróżnicowanych funkcjach, które łączy jeden cel. Jest nim niestety atak na wewnętrzny system urządzenia. W zależności od typu, złośliwe oprogramowanie może dążyć do uszkodzenia podstawowych funkcjonalności systemu, skasowania danych, otworzeniu tzw. tylnych drzwi do kolejnych ataków, blokady komputera lub atakowania reklamami. Celem malware'u jest również nielegalne zarabianie pieniędzy. Działanie złośliwego oprogramowania jest potajemne, czyli odbywa się bez wiedzy użytkownika danego sprzętu. Jakie są rodzaje malware'u? Są to m.in. wirusy, robaki, phishing, trojany, ransomware, spyware, keyloggery czy rootkity. Czym się różnią? Jakie mają cechy wspólne? Jak zarażają sprzęt i systemy? Jak sobie przede wszystkim z nimi radzić? Na te pytania odpowiadamy w kolejnych webinarach Inseqr. Myśląc o systemie cyberbezpieczeństwa, często myślimy o technicznych rozwiązaniach. Jednak pamiętajmy, częścią systemu jest również człowiek i to jego wiedza i umiejętności często decydują o skuteczności technicznych zabezpieczeń. W Inseqr tworzymy kulturę bezpieczeństwa. Zapraszamy do współpracy.